Czy tylko ja się dobrze bawię faktem akademii?
Czemu?
No nie wiem, pytam się kapeli, jak tam akademia, a on: Nie rozmawiajmy o tym, nie będę nic mówić. To nie jest rozmowa na tutaj. Mówię, no okej, ale czy pytam tak ogólnie jak wrażenia, jak się bawiłeś w ogóle, a on: Nie chce mi się gadać, nara. I wychodzi. Chyba tak pospinanego człowieka to ja nigdy nie widziałem. Kiedy piksele wejdą za mocno na banie, no się.
Nie wiem.
Celujemy się do ciebie! Leć! Leć! Ola, dostałem! Leć!
Co jest?
Odjeżdża! Odjechał!
Suspect down! Suspect down.
Cole Montana. Mam coś mówić, czy nie trzeba? Chyba nie trzeba. W dniu dzisiejszym zostajesz. Cruz, niestety w dniu dzisiejszym musimy cię pożegnać. Karta walizki jest dla ciebie. Dobra robota w zajściu tak daleko. Widzimy się za 3 miesiące, jeżeli będziesz chciał. Montana. Mam coś mówić, czy nie trzeba? Chyba nie trzeba. W dniu dzisiejszym zostajesz. Cruz, niestety w dniu dzisiejszym musimy cię pożegnać.
Co?
Karta walizki jest dla ciebie.
Co? Co?
Dobra robota w zajściu tak daleko.
Co?
Widzimy się za 3 miesiące, jeżeli będziesz chciał.
Jak kobietę słuchać, no nie?
Inaczej cię słychać.
Jak?
<laughs> Nieważne, nieważne.
Inaczej.
Czekaj, mogę ci pokazać.
Bo ja próbowałem.
Inaczej, nie?
Ale dobrze czy źle?
No właśnie głośno jakby tak.
Ale gorzej czy lepiej?
Nie no, lepiej, ale leciutko za głośno.
Gdzieś tak jakbyś Swój struny głosowe miała w gardle prawie, że.
No bo w sumie mam.
Co?
Głosowe.
Drugie pytanie.
Aha, aha, cześć, tym kreślim glas. Cześć.
Co się dzieje?
Drugie pytanie. Prawidłowy stosunek
To z mężczyzną, wiadomo.
Tak.
liczby uciśnięć klatki piersiowej do liczby wdechów u osoby dorosłej wynosi A. 32 do 2, B. 15 do 2, C. 27 do 3, D. 30 do 2.
Okej.
Podaj mi swój numer.
Co? Nie masz mojego numeru?
Mam, ale chcę... Lili chce twój numer, wiesz?
Lili nie ma mojego numeru?
Nie.
Co chce mnie uczyć?
Nie wiem, co ona chce od ciebie. Nie, ona ma radiówkę gorszą, znaczy równie jak ty, więc...
9 8 3 7 5 1.
Nie! Jak ja BW w powietrzu dostałem? Jak ja BW w powietrzu dostałem? Ja chciałem jeszcze spadochron wyciągnąć.
Chryst. No. Dobrze, że mam ID. Dobrze, że mam ID.
Kto to jest? Nazwisko.
Nicole Montana!
O, ale się trafiło.
Zajebiście.
Rekrut Montana, wystąp!
Proszę, nie.
Rekrut Montana. Co to jest przełożony?
Osoba, która przekłada.
Grzechu, to ty będziesz zaraz towar na magazynie.
O!
Osoba wysoko postawiona. Która...
A jak oficer Shelby jest wysoko postawiony, to to jest przełożony?
gada. No nie.
No to co mówisz, że jest?
Shelby.
Bardzo wysoko.
Bardzo wysoko? Dobra. Już w szeregu.
Andros, my cały czas...
Katastrofa.
No, ja już nawet się nie, ja się nawet nie.
I mamy...
Mała, że jakby ten, że jakby no nie wywalą jej. I na szczęście jej nie wywalili. Ale no,
ona wiele innych rzeczy bardzo potrzebnych sobą reprezentuje. I ona jest potrzebna na przykład, ja uważam w ten sposób. Ona sobą reprezentuje przede wszystkim jakiekolwiek inne podejście, chęć do robienia jakichś rzeczy innych. Może nie jest tryhardem, który nadupca na radiu, zajebiście jeździ autem i strzela fangi na kły, ale dodaje tyle smaku do tego, co się dzieje, że aż się chce.
No,
ja mogę z nią stać na parkingu, ja mogę stać z nią na parkingu i rozmawiać na temat dnia dzisiejszego. A są policjanci, którzy walą fangi na kły, są zajebiście kierują, mają zajebistą radiówkę, a powiesz do nich co tam i od ciebie odbiegną, jak kapela na przykład, no. Więc no to no albo się chcemy bawić wspólnie razem i dawać sobie rozrywkę, albo chcemy zarażać innych depresją i podejściem, nie wiem, no.
Ja golane! W życiu nigdy bym nie oddał bitsów. W życiu nigdy. Etergity, dziękuję ci bardzo serdecznie i specjalnie dla ciebie za 600 bitsów Wściekła Kobra.
W takich dziwnych miejscach. Na przykład w stanie powiedzieć, co...
Jak ja jestem głupi, żeby to takie rzeczy za pieniądze robić.
Nie słychać ci 04.
Do szpitala, żeby zobaczył, jak to dziecko wygląda. Szeregowy pojechał, wraca i się go tam generał pyta, no jak tam moje dziecko wygląda?
Coś na wysokości teraz...
Cicho, bo opowiadam.
To przepraszam, generale.
I ten generał się pyta tego szeregowego, jak tam moje dziecko wygląda, nie? A ten szeregowy mówi tak.
I że nie wie, co pani odpisać, bo ma problemy z relacjami damsko-męskimi, więc mu zależy.
No ja się
Bardzo mu zależy. Ale on po prostu nie wie, co napisać, bo pierwszy raz jest w takiej sytuacji.
Nie wie, Jest niedoświadczony.
Mhm.
Ale to dobrze.
Ale
Nie jest kobieciarzem.
No w sumie lepiej w tę stronę niż w drugą, prawda?
Właśnie. No.
Jest wierny. Tak.
Walec!
No, jak pies, pani.
Walec taka. No do czego ty mnie porównujesz, Eleno?
A pod tą twardą powłoką kryje się serce kochającego mężczyzny.
Dokładnie. Jorka.
I doskonałego szefa.
I doskonałego kochanka.
Ja zawsze mówię, ja zawsze mówię, żeby każdy brał z niego przykład.
Jakiego Jorka?
Tak. Sam biorę z niego przykład.
A to państwo to podładni, czy coś, że szef?
Nie, znaczy tak.
Tak, to jest nasz szefunio.
Znaczy wyższy rangą
To jest nasz szef.
Nasz komendant.
jestem po prostu.
Nie, no nie bądź taki skromny.
A, to nie mogę wam wierzyć. bo chcecie się podlizać teraz.
Nie tylko czoło ma wysokie.
Nie, niższy rangą jestem, niższy rangą, ja jestem oficerem.
Nie, ale proszę cię, jak ja bym chciał- Proszę cię, jak ja bym chciał, to bym go zwyzywał, ale nie chcę, bo jest doskonałym człowiekiem, którego biorę przykład codziennie. Nie no, kapela na spokojnie.
Katie Bunny?
Nie wiem, nie znam. Jeszcze tej brakowało.
Możecie mi wszyscy nie ruchać przypału, chociaż raz w życiu!
Zgarniemy ją do Helki, to jej powiemy, jak jesteś cudowny.
Jesteś macho, wymyśl jakąś fake historię.
Jak to się nawet takie proste rzeczy się spier...
Nie, nie, spokojnie.
Jest pani rozwiązaniem jego wszystkich problemów.
Dokładnie. Lepsza niż dopamina.
Jest pani- Tak, jest pani...
To duża odpowiedzialność ogólnie.
Jest pani, jak to nazwać, to się mówi. Iskierką nadziei w jego życiu.
Słuchajcie, ale ja z nią pierwszy raz rozmawiam wczoraj.
Ale ja z nim
To już bardzo dobrze.
Co? Ale...
To wystarczyło. Miłość od pierwszego wejrzenia.
Aiden, ty nigdy nie miałeś.
Czy pan Kapela jest takim romantykiem?
Tak, jest takim romantykiem. On panią zauważył.
Ale może pan się nazywać tylko pan Kapela?
romantykiem.
Ale on jest nieśmiały, już mówiłem.
Lepiej niech on się nie odzywa,
On się trzęsie cały teraz, proszę pani, on ledwo helką lata. Pani zobacz, jak ta helka się teraz trzęsie, bo się boi. Odrzucania się boi.
Właśnie.
I ładnie tutaj.
Bardzo ładnie. Podleć tam kapelę, od razu zostaniecie tam.
Dwa bułki.
Co ty mówisz w ogóle? Nie, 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 bracie, nie mówisz tak. Stać, Jezu, jesteś chyba najbogatszym ziomeczkiem w tej całym mieście.
Nie.
Jeszcze na siostrze oszczędzasz? Wow.
Nie jestem.
Wow.
Nie jestem.
Nie jesteś? A kto jest?
Spadino Paracletti.
<laughs> Nie ma takiej osoby w ogóle.
No masz rację, złapałaś się za gorące.
<laughs> Dobra, to kiedy tego, kiedy...
Jak to zobaczyłem, to się popłakałem ze śmiechu. Dobra, mów dalej, no.
No, że ona... Co ja mówiłam? A, że dostałeś jak z Dią się umawiałam, więc stwierdziłam, że sobie wezmę prawą, zwykłą dziewczynę z ulicy.